Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. E, dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem, e, z kilkoma moimi myślami mm, na temat e, akceptacji siebie e, i nie tylko. E, ale zanim zaczniemy, zanim w ogóle ruszymy z tematem, e, chciałabym, żebyście zobaczyli, e, jaka jestem na co dzień i że wcale mi nie przeszkadza bycie bez makijażu. Myślę, że w tym momencie możemy zacząć naprawdę bardzo ważny temat na dziś. Tak już jest znacznie lepiej i możemy przejść do tematu dzisiejszego odcinka. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nie mam makijażu, dlaczego jakby to, co widzieliście na początku, nagle zniknęło. Zaraz Wam o tym wszystkim opowiem i mam nadzieję, że ten vlog będzie jakoś tak motywujący i mm, dający do myślenia i dający do myślenia wielu z Was. Zanim zacznę, chciałam Was przeprosić za to, co możecie słyszeć w tle. Obiad się robi w domu, dlatego możecie słyszeć jakieś pukania, stukania i tak dalej. Słuchajcie, kilka dni temu e, byłam u mojej znajomej Bożenki i mm, zapytała mnie, czy widziałam e, piękny teledysk em, pani Colbie Caillat, e, Try. E, I ja jej powiedziałam, że, że nie, byłam zainteresowana, e, co to i w ogóle piosenką byłam e, zainteresowana. E, I e, ona mi e, ją puściła na tablecie i słuchajcie, to jak bardzo przeżyłam tą piosenkę, to nie zdajecie sobie kompletnie sprawy. Ta piosenka tak naprawdę mówi o tym wszystkim, o czym powinniśmy wiedzieć i, i uświadamia nas, jak bardzo się zmieniamy dla innych i jak bardzo staramy się być inni, niż jesteśmy naturalnie. Piosenka zaczyna się takimi słowami. Tutaj mam przed sobą tłumaczenie E, dzięki tekstowo kropka p l. Nałóż makijaż, pomaluj paznokcie, zakręć włosy. Przebiegnij dodatkową milę, utrzymuj szczupłą sylwetkę, żeby cię lubili. Czy naprawdę cię lubią? E, I właśnie ten sam początek e, dał mi do zrozumienia, że za bardzo skupiam się i za bardzo skupiamy się wszyscy na tym, co widzimy i na tym, co jest takie e, powierzchowne i e, tak mało istotne. Mm. Mój kanał jest w dużej mierze poświęcony e, makijażowi, mm, wizażowi, modzie e, i takim rzeczom, które są, szczerze powiedziawszy, mało istotne w naszym życiu, a jednak my kobiety lepiej się czujemy, kiedy się pomalujemy, kiedy e, zrobimy coś ze swoimi paznokciami, e, z włosami, y, pomalujemy się i tak dalej. I ogólnie to jest bardzo zdrowe i bardzo, bardzo fajne, że lubimy o siebie dbać, ale kiedy to y, rośnie do takiej rangi y, pierwszego miejsca w naszym życiu, że całe nasze życie jest podporządkowane tylko temu, to, to już nie jest fajne. Kiedy y, odkryłam tą piosenkę, podzieliłam się e, z wami na Facebooku kilkoma słowami, które były bardzo emocjonalne i bardzo e, tak wypływały z serca. E, napisałam tak. Dziś moja dobra znajoma pokazała mi teledysk Colbie Caillat, e, Try i powiem wam, że na maksa go przeżyłam. Prowadzę kanał urodowy, więc makijaż jest dla mnie ważny. Jest to moja pasja i forma wyrażania siebie, ale nigdy nie powiedziałam wam wprost tego, co najważniejsze. Nie makijaż robi z nas, z nas piękne kobiety. Nie ciuchy i znane marki robią z nas wartościowych ludzi. Skupmy się na tym, kim jesteśmy i nigdy nie zmieniajmy się dla innych. Jeżeli się spotkamy na mieście i nie mam makijażu, to wiedz, że nie muszę go mieć, by czuć się dobrze, pewnie i kobieco. Makijaż to tylko dodatek. Nie zapominajmy o tym. I powiem wam, że to jest taka esencja tego, co wam chcę powiedzieć, to co napisałam wam na Facebooku. Nie te wszystkie ubrania, marki, zabiegi, na które chodzimy do kosmetyczki, spa i tak dalej, robią z nas wartościowych ludzi. Fajnie było, gdyby każdy człowiek, nie tylko kobieta, poświęcił czas sobie. Ale nie mówię tutaj właśnie o make-upie, o strojeniu się, chodzeniu na zakupy, ale o tym, żeby się tak zatrzymać i pomyśleć tylko i wyłącznie o tych najważniejszych rzeczach. O tym, kogo kochamy, na kim nam zależy i o tym, co ludzie, którzy nas kochają, widzą. Najpierw nie ten makijaż i to wszystko, co nakładamy na siebie, ale to, co mamy w środku. Często dostaję od Was maile, jak to jest, że mam tyle w sobie pewności siebie, jak ja to robię, że, że się nie załamuję, jak to jest, że jestem zawsze uśmiechnięta. Mm, wiecie co, powiem Wam szczerze, że ja po prostu staram się żyć na maksa, staram się cieszyć życiem a, i z każdej chwili wyciągać jakieś plusy, jakieś e, takie momenty niezapomniane. I myślę, że to jest naprawdę bardzo, bardzo ważna kwestia. E, oczywiście nie wypieram się tego, jak jest. Nie wypieram się tego, że e, jest czasem gorzej, ale nie skupiam się na tym i e, żyję tak, jakby jutra miało nie być. Może nie zawsze, bo, za, bo zdarza mi się, że mam dni, kiedy po prostu mi się nic nie chce, siedzę w domu e, i, i po prostu czekam na jutrzejszy dzień, bo, bo naprawdę nic mi się nie chce. Ale zwykle traktuję dzień jak cytrynę. Wyciskam ją na maksa i następnego dnia biorę nową. Także e, tak to, tak to chyba wygląda. Tym, którzy, e, tym, którym brakuje tej pewności siebie, e, tego zapału do życia, e, chciałabym powiedzieć, że naprawdę cieszcie się, że żyjecie, cieszcie się, że macie to, co macie. Jeżeli myślicie, że macie mało, to pomyślcie, że są ludzie, którzy mają jeszcze mniej i cieszą się z życia na maksa. Zawsze, kiedy w moim życiu jakoś tam było gorzej, myślałam o tych, którzy naprawdę mają gorzej, a są w stu procentach bardziej uśmiechnięci e, i szczęśliwi ode mnie. I wtedy to mnie napawało taką energią i takim powerem do tego, żeby, żeby po prostu iść do, do przodu i się niczym nie przejmować. W kwietniu dwa tysiące piętnastego e, przyjeżdża, mogę powiedzieć, taki mój mentor, mój e, idol, Nick, Nick Vujicic. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałam jego nazwisko, ale jest to chłopak, facet, który nie ma rąk, nie ma nóg, nie ma też ograniczeń. Ja przeczytałam jego książkę i oglądałam wiele jego filmów, jego wiele takich motywujących e, wypowiedzi. On w ogóle jeździ po całym świecie i robi takie wykłady motywacyjne. I to jest niesamowity człowiek. To jest po prostu człowiek, który pokazuje, że nic nie jest niemożliwe, ale musimy bardzo mocno wierzyć w to, co pragniemy. Musimy mieć cele w życiu i musimy potrafić marzyć. Ale chyba najważniejsze to, co przekazuje w tym wszystkim, to mówi, że naprawdę musimy uważać siebie za pięknych ludzi, za pięknych wewnętrznie. Bo to, co mamy na zewnątrz, naprawdę nie jest istotne. Zmarszczki, dzisiaj ich nie mam, za dwadzieścia lat już będą. Czy to coś zmieni? Pewnie jako kobieta będę się przejmować tym i pewnie będę używać mnóstwo kremów, które mają zlikwidować, zredukować i zmniejszyć efekt starzenia. Ale czy naprawdę to jest najważniejsze w życiu? Myślę, że nie. I myślę, że to, co robię na YouTubie, e, uczy mnie też tego, żeby tak bardzo nie podchodzić do tematu beauty tak naprawdę serio. I żeby makijaż, wizaż e, nie stał się moim centrum życia, a tylko pasją i formą wyrażenia siebie. Także mam nadzieję, że mm, zrozumieliście to, co chciałam wam dzisiaj powiedzieć i, i mam nadzieję, że uważacie siebie za pięknych ludzi, bez względu na to, jaka jest wasza karoseria. Karoseria to jest taka moja przenośnia ciała, którą użyłam w swojej książce Historia jednego marzenia, bo moja karoseria nie jest idealna. Ja w stu procentach mam tego świadomość.
A jednak staram się widzieć wnętrze tej karoserii. To jest naprawdę spoko. I mam nadzieję, że wy zauważycie swoje wnętrze i będziecie je pielęgnować, będziecie o nie dbać. I to, co widzą inni ludzie na pierwszy rzut oka, będzie mało ważne, bo będziecie wiedzieć, że jesteście piękni, naprawdę piękni. Tego wam życzę z całego serca, żebyście uwierzyli w to, żebyście pokochali siebie, żebyście e, nie musieli się starać dla innych i udowadniać innym, że jesteście tacy idealni. Wystarczy, że po prostu jesteście sobą. Myślę, że to jest najważniejsze. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Dajcie znać, czy ten vlog, taki trochę motywacyjny, um, Wam jakoś pomógł, dał Wam coś do myślenia. Co myślicie o tym, co powiedziałam? Bardzo chętnie z Wami porozmawiam w komentarzach. Tutaj na dole w opisie wstawiam Wam link do piosenki, którą chciałabym, żebyście obejrzeli tak od początku do końca i pomyśleli jeszcze raz nad tym, co powiedziałam. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!